Witam Państwa. Zarząd Polskiej Kasy Oszczędnościowo-Pożyczkowej, popularny Credit Union, zawiadamia wszystkich zainteresowanych, że oprocentowanie pożyczek udzielanych przez kasę uległo ostatnio obniżeniu. A mianowicie wynosi obecnie dwanaście procent na pożyczki roczne i dwuletnie oraz trzynaście procent na pożyczki od trzech do pięciu lat spłaty. Zarząd przypomina, że maksymalna suma pożyczki wynosi trzy i pół tysiąca dolarów, przy czym dziesięć procent sumy pożyczonej zatrzymane zostanie na książeczce oszczędnościowych pożyczającego do momentu spłacenia pożyczki. Przy udziela-, przy ubieganiu się o pożyczkę potrzebna jest jedna osoba poręczająca, którą jest członek kasy i która nie ma na swoim koncie innych poręczonych pożyczek. Bliższych informacji na temat warunków członkostwa oraz udzielania pożyczek można zasięgnąć osobiście lub telefonicznie w godzinach urzędowania kasy, w każdą środę od siódmej do dziewiątej wieczorem oraz w sobotę od dziesiątej do dwunastej w południe. Adres kasy tysiąc sto dwadzieścia siedem Kensington Road Northwest w Domu Kombatantów. Telefon dwa osiem trzy dwa trzy dziewięć zero. Przypominamy, że dochód kasy i wysokość dywidendy dla członków zależy w dużej mierze od stanu oszczędności. Zachęcamy wszystkich rodaków do popierania działalności tej jedynej instytucji finansowej w naszym środowisku, która służy nam wszystkim od wielu lat. A teraz odczytam Państwu komunikat z Głosu Polskiego z dnia dwudziestego siódmego maja bieżącego roku w sprawie pomocy Polsce. W ślad za apelem Zarządu Głównego Kongresu Polonii Kanadyjskiej z dnia trzydziestego kwietnia bieżącego roku w sprawie pomocy narodowi polskiemu koniecznej ze względu na groźbę skutków wypadku atomowego w Rosji Sowieckiej, szczególnie w odniesieniu do młodego pokolenia, pragniemy poinformować o akcjach podjętych przez Komitet Pomocy Polsce Kongresu Polonii Kanadyjskiej. W dniu drugiego maja na zapytanie co do istniejących potrzeb Zarząd Główny został poinformowany przez Biuro Komisji Charytatywnej Episkopatu Polski o potrzebie dostaw mleka w proszku. Jednocześnie zostaliśmy powiadomieni, że z chwilą ustalenia listy potrzebnych środków medycznych, listę tę Biuro Komisji prześle drogą telegraficzną. Komitet nawiązał kontakt z Canadian Dairy Commission w sprawie ewentualnego zakupu mleka w proszku. W dniu dziewiątego maja prezes Zarządu Głównego spotkał się z przedstawicielami Canadian International Development Agency w Ottawie w sprawie uzyskania funduszów z tego źródła. W dniu czternastego maja na interwencję Kongresu Fundacja Canadian Food for Children w osobie przewodniczącej doktor Simon wysłała do Komisji Charytatywnej dwadzieścia ton żywności przeznaczonej dla dzieci.
W dniu dwudziestego piątego maja bieżącego roku statek M S Starzyński zabrał na pokład kontener zawierający piętnaście metrycznych ton mleka w proszku, zakupiony przez Komitet Pomocy Polsce Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Koszt zakupu mleka wynosi szesnaście tysięcy dwieście dolarów, koszt przesyłki sześćset pięćdziesiąt dolarów. Wiemy, że potrzeby społeczeństwa polskiego są duże. Poważne zagrożenie godzące szczególnie w młode pokolenie w dalszym ciągu istnieje. Ponawiamy zatem nasz serdeczny apel o nadsyłanie funduszów na akcję pomocy. Niech nie zabraknie nikogo na liście donatorów na Fundusz Pomocy Pols- Polsce. Podpisano Jan Kaszuba, prezes Zarządu Głównego Kongresu Polonii Kanadyjskiej. I to wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę.
Proszę Państwa, tematem dzisiejszego kącika prawniczego będą podstawowe zagadnienia, o których warto wiedzieć, przygotowując testament. Temat ten, przypominający, że wszyscy jesteśmy śmiertelni, pasowałby pewnie lepiej w dzień zaduszny, a nie w czasie urlopowym. Ponieważ jednak w Kanadzie i tak mało na urlopy wyjeżdżamy, woląc spłacać mortgage, przeto niech tak zostanie. Przygotowanie testamentu zawczasu, nawet gdy mamy przed sobą jeszcze sto lat życia, jest ze wszech miar pożądane, zwłaszcza w Ameryce, gdzie wszędzie i bezustannie jeździmy samochodami. Nie jest natomiast prawdą, że nawet każdy osesek powinien posiadać swój własny testament. Testament sporządzony przez osobę w wieku poniżej osiemnastu lat jest bowiem nieważny, chyba że jest to osoba zamężna lub żonata, jest to żołnierz w czynnej służbie, marynarz, względnie spadkodawca obdarowujący testamentem swoje dzieci. Osoba pragnąca sporządzić testament zwykle udaje się do prawnika, najlepiej prawnika specjalizującego się w sporządzaniu testamentów. Testament można jednak sporządzić samemu, gdyż użyte w nich zwroty nie muszą być terminami prawniczymi, a specjalna forma również nie jest wymagana. Zawsze jednak testament musi być sporządzony w formie pisemnej. Zwykle zaczyna się on od zidentyfikowania spadkodawcy, a więc podania jego nazwiska, adresu, czasem także zawodu. Bardzo ważne jest następnie odwołanie wszystkich poprzednich testamentów i kodycyli. Kodycylem nazywamy dokument modyfikujący lub wyjaśniający testament. Brak odwołania, o którym mówię, a więc brak stwierdzenia, że spadkodawca odwołuje wszystkie swoje poprzednie testamenty i kodycyle, spowoduje, że niektóre postanowienia naszych poprzednich testamentów mogą pozostać w mocy.
Jeśli na przykład w testamencie sprzed dwudziestu lat obiecaliśmy swojej kuzynce Kasi dwadzieścia tysięcy dolarów i w, testamencie, w drugim testamencie sporządzonym po upływie pewnego okresu nic o kuzynce Kasi nie wspominamy, a także nie unieważniliśmy tego pierwszego testamentu, to kuzynka Kasia, mimo że nie jest już na przykład uroczym bobasem, będzie miała uzasadnione roszczenia do wspomnianej kwoty dwudziestu tysięcy zapisanej pierwszym testamentem. Dalej w każdym testamencie następują szczegółowe rozporządzenia, w których spadkodawca mianuje osobę lub kilka osób zobowiązanych do wykonania jego testamentu, tak zwanych executors, oraz rozporządza wszystkimi przedmiotami doń należącymi. Rozporządzenia te powinny być jasne i absolutnie nie należy unikać dodatkowych zdań wyjaśniających wolę spadkodawcy. Chodzi tutaj o uniknięcie jakichkolwiek kontrowersji i sporów pomiędzy spadkobiercami, którzy będą, należy się z tym liczyć, będą próbowali przeciągnąć, że tak powiem, testament, jego treść na swoją korzyść. Spory takie często kończą, kończą się zablokowaniem spadku oraz kosztowną sprawą sądową, w której sąd będzie próbował ustalić ostateczną wolę spadkodawcy. W tym miejscu dochodzimy do istotnego pytania, czy sporządzając testament należy korzystać z pomocy prawnika. Z pewnością tak, gdy spadkodawca sporządza, rozporządza dużym i złożonym majątkiem, gdy jest osobą planującą ślub względnie rozwód, lub gdy będąc osobą starszą znajduje się w ścisłej zależności od dzieci lub innych krewnych. Dlaczego tak jest? Duży majątek wymaga często skomplikowanego testamentu. Nierzadko na przykład zapominamy rozdzielić tak zwany remainder, czyli to wszystko, czym nie rozporządziliśmy wyraźnie w testamencie, ponieważ albo zapomnieliśmy o jakimś przedmiocie, względnie przedmiotach, albo też nasz majątek rozrósł się od chwili sporządzenia spadku do momentu naszej śmierci. Brak decyzji w testamencie, co zrobić z tą pozostałością, co z tą pozostałością chcemy uczynić, powoduje, że wchodzą w grę w stosunku do tej części testamentu, czy do tej części majątku, przepisy o dziedziczeniu beztestamentowym. Może się więc w efekcie zdarzyć, że określone przedmioty, o których nie wspomnieliśmy, trafią do rąk osób, których nie życzyliśmy sobie obdarować. Trzeba również pamiętać, że zawarcie małżeństwa unieważnia testament sporządzony wcześniej, chyba że zaznaczyliśmy w nim wyraźnie, iż yy, Ustalamy testament, sporządzamy testament, mając na uwadze zawarcie małżeństwa z konkretną osobą. Rozwód nie pociąga za sobą wymienionego skutku, jednak rozwiedzeni małżonkowie często zmieniają swoje testamenty i tutaj pomoc prawnika może być istotna, aby testament sporządzony był zgodnie z wszystkimi zasadami sztuki, po to, aby rozwiedziony małżonek nie był w stanie argumentować, że drugi testament mniej korzystny dla niego jest nieważny, że ważny jest pierwszy testament sporządzony w okresie istnienia małżeństwa. Wreszcie testament sporządzony pod bezprawnym wpływem lub przymusem osób trzecich, najczęściej krewnych, od których na przykład spadkodawca jest ściśle uzależniony i którzy zmuszają go do przekazania całego swojego majątku właśnie im, może być unieważniony przez sąd. Ścisła współpraca z prawnikiem i korzystanie z jego wskazówek może pomóc takie wpływy wyeliminować. Generalnie opłaty za sporządzenie prostego testamentu nie są zbyt wygórowane. Warto więc i w innych sytuacjach zlecić fachowcowi sporządzenie testamentu. Aby oszczędzić jednak jego czas, a nasze pieniądze, sporządźmy już w domu pełny spis naszego majątku i zadecydujmy, co komu w testamencie zamierzamy ofiarować. Prawnik nada wtedy tylko naszej woli, naszym decyzjom odpowiednią formę oraz doradzi, jak zredukować podatki związane ze spadkiem, które mogą być bardzo znaczne. Kolej teraz na omówienie rodzajów testamentów dopuszczalnych w Albercie. Prawodawstwo Alberty odróżnia dwa rodzaje testamentów, tak zwany testament holograficzny i testament zwykły. Testament holograficzny jest w całości spisany i podpisany ręką spadkodawcy. Taki testament nie wymaga przy podpisywaniu żadnych świadków. Musi być jednak rzeczywiście w całości sporządzony i podpisany przez spadkodawcę. W związku z tym na przykład dostępne w księgarniach druki testamentów, wzory, które spadkodawca wypełnia tylko we wskazanych miejscach, są testamentem zwykłym i do ich ważności wymagany jest, wymagany jest podpis złożony w obecności świadków, o czym powiemy za chwilę. Testament zwykły może być napisany przez dowolną osobę, także pismem maszynowym. Podpis spadkodawcy musi być jednak poświadczony przez świadków. Formalności związane z podpisywaniem testamentu zwykłego są bardzo rygorystyczne, a ich naruszenie prowadzi do nieważności testamentu. Pamiętajmy więc, że spadkodawca podpisuje swój testament na dole, pod całym jego tekstem, w obecności co najmniej dwóch świadków, którzy muszą być jednocześnie obecni i muszą obserwować złożenie podpisu przez spadkodawcę. Następnie, obserwując nadal jeden drugiego, świadkowie składają na testamencie swoje podpisy, poświadczając tym samym, że widzieli składanie podpisu przez spadkodawcę.
Gdy stan zdrowia spadkodawcy nie pozwala mu podpisać się własnoręcznie, czynność tę może pod jego kierownictwem wykonać ktoś inny, jednak obowiązki świadków nie ulegają zmianie. Pamiętajmy również, że świadek, świadkiem nie może być osoba, która w testamencie otrzymuje jakąkolwiek część majątku, ani nawet współmałżonek takiej osoby. Jeśli więc na przykład świadkiem testamentu jest żona syna spadkodawcy i ten syn ma otrzymać w testamencie na przykład samochód, testament w tej części będzie nieważny i syn nie otrzyma swojej części spadku tylko dlatego, że jego żona, względnie on sam, był świadkiem. Co dzieje się, gdy sporządzony testament jest nieważny lub gdy testamentu w ogóle nie sporządzono? Wchodzą wtedy do akcji przepisy o dziedziczeniu beztestamentowym, w Albercie Intestate Succession Act. Przepisy te pozwalają rozdzielić majątek według określonego schematu przewidzianego tymi przepisami, przede wszystkim naturalnie pomiędzy współmałżonka i dzieci zmarłej osoby. Pamiętajmy także, że najbliższa rodzina spadkodawcy może ubiegać się o przyznanie części majątku spadkowego, jeśli spadkodawca w niedostateczny sposób zaopatrzył tę rodzinę w testamencie lub ją po prostu wydziedziczył. W takim przypadku zastosowanie ma Family Relief Act, na podstawie którego na wniosek uprawnionego członka rodziny sąd przyzna odpowiednią kwotę, aby osoba pozbawiona spadku nie była mimo to ciężarem dla społeczeństwa, czytaj podatników. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, wszyscy nasi wierni kibice pamiętają zapewne niedawny program Jasełka Polskie, a także fragmenty mm, przedstawienia, które zespół Polanie dwa lata temu wykonał specjalnie dla telewizji i puszczaliśmy je ostatnio w naszych kolejnych programach Kalejdoskopu. Witamy dzisiaj w naszym studio Marka Skalińskiego, który jest współtwórcą ostatnich pro- programów i ostatnich koncertów młodzieży, choreografem, a także wiceprezydentem zespołu pieśni i tańca Polanie. Mam nadzieję, że moje wprowadzenie nie minęło się z prawdą. Prawda?
Zgadza się, ale skoro weszłaś już, Elizo, na tak oficjalną nutę, to pozwól mi uzupełnić, że prezydentem zespołu jest jego założycielka, siostra Aloiza, która prowadzi zespół od wielu lat.
Tak.
Natomiast cała ta tytułomania wiąże się z dokonaną ostatnią rejestracją zespołu, który od dziewiątego kwietnia jest oficjalną kanadyjską organizacją o nazwie Polanie Polish Song and Dance Association.
Aha. Co wam dał fakt zarejestrowania zespołu?
Przede wszystkim prawo do starania się, a mam nadzieję również otrzymywania grantów, które są absolutnie nieodzowne do właściwego funkcjonowania i rozwoju zespołu.
Powiedz mi, nad czym um, aktualnie pracujecie, nad czym aktualnie pracujecie, jakie są wasze plany na przyszłość, tę bliższą i tę dalszą?
No, skoro wrócę się do początku tego roku, kiedy właśnie y, przygotowaliśmy y, premierę Jasełek, o której wspominałaś, y, również telewizyjną, y, to zaraz po tym y, zabraliśmy się do rozbudowywania repertuaru zespołu, który wzbogacił się o polkę łobuzerską.
Tak. Mhm.
Aktualnie pracujemy nad Kujawiakiem i Oberkiem Łowickim, a również nad tańcami góralskimi.
Mhm.
W okresie tym nastąpiło pewne zmiany personalne. Odeszło część starszych członków, przyszli nowi, był to więc okres pewnej przebudowy zespołu, ale ostatnie koncerty dowiodły, że zespół bynajmniej nie obniżył swoich lotów, a zdyscyplinowanie i zapał członków jest gwarancją dalszego wzrostu poziomu i dalszych sukcesów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o dalsze plany, to pragniemy rozbudować na tyle repertuar, żeby dojść do godzinnego programu, przynajmniej godzinnego programu, tak aby zespół był w stanie występować samodzielnymi koncertami. Pozwoliłoby to nam na szerszą prezentację polskiego folkloru na zewnątrz, który przecież słynie z różnorodności, bogactwa, a członkom zespołu dałoby więcej możliwości atrakcyjnych wyjazdów do innych miast z koncertami, czy na międzynarodowe festiwale zespołów polonijnych.
Tak. Mhm.
W tym repertuarze, który planujemy, pragniemy włączyć dwa nurty. Nurt ludowy, regionalny, a również nurt narodowy, na przykład Polonez, Mazur. Ten nurt już rozpoczęliśmy. Mamy w programie Poloneza, mamy Mazura Łańskiego, który przygotowaliśmy z okazji Jasełek.
Mhm. Mhm.
Natomiast w tej chwili oczekujemy kontuszów, które niedługo przyjdą z Polski i pragniemy w przyszłości opracować Mazura ze Strasznego Dworu i Poloneza kontuszowego.
Mhm.
Żeby już skończyć na temat planów dalszych, to jeszcze chciałbym dodać, że pragniemy również obok grupy tanecznej stworzyć grupę wokalną, której program będzie wpleciony w program grupy tanecznej.
Tak. No, są to bardzo dalekosiężne plany, powiedziałem, bardzo bogate. Jesteście już w pełni wyekwipowani, <laughs> wydaje się, do tego. Także najwyższy czas.
No, granty nam pomogą. <laughs>
Miejmy nadzieję. E, przygotowaliście dla nas dzisiaj jeden taniec, jest to polka. E, czy będzie to premiera tego tańca?
I tak, i nie. Będzie to na pewno premiera telewizyjna, premiera kalejdoskopowa.
Oczywiście. Tak.
Natomiast była ona już poprzedzona premierą sceniczną dwudziestego siódmego kwietnia na koncercie w Domu Polskim wspólnie z Indianami, a następnie była prezentowana drugiego maja na raucie z udziałem przedstawicieli rządu Alberty i trzeciego maja na koncercie finałowym Dnia Polskiego na otwarcie akcji na rzecz K U L-u, gdzie występowaliśmy wspólnie z zespołem Polonez z Edmonton.
Mhm. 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 Wydaje się z tego, że już dosyć dużo podróżujecie, prawda?
No, zaczynamy.
Zaczynacie. Wracając jeszcze do tej polki, czy jest to tradycyjny taniec, czy wstawiłeś jakieś nowe elementy choreograficzne?
No, w każdym tańcu są nowe elementy choreograficzne, każdy choreograf powiedzmy robi trochę po swojemu.
Tak. Mhm.
Natomiast jest to typowa polska polka łobuzerska, andrusowska, miejska, ściśle mówiąc podmiejska, krakowska.
Mhm, mhm.
Jej charakter odbiega nieco od charakteru tańców ludowych, jak, jak łatwo będzie zauważyć, ale i w przyszłości będzie ona włączona do suity krakowskiej, która zawierać będzie zarówno elementy folkloru miejskiego, jak i wsi podkrakowskich.
Mhm. Zanim będziemy podziwiać grupę taneczną w wykonaniu Polki, czy może chciałbyś jeszcze po podać jakieś inne informacje naszym telewidzom na temat samego zespołu czy jego pracy?
No, chciałem przede wszystkim zaapelować do wszystkich, którzy zetknęli się kiedyś z tańcem czy ze śpiewem i pragnęliby kontynuować swoje zainteresowania w tym kierunku, a również do tych, u których te talenty drzemią i niecierpliwie czekają na rozbudzenie, o zgłaszanie się do zespołu. Obok osobistej satysfakcji da to Wam na pewno możliwość uczestniczenia w chlubnym dziele prezentacji polskiego folkloru na, ze na zewnątrz z przygodą artystyczną z tym związaną.
Czy istnieje jakiś podział na grupy wiekowe w zespole, czy jest to jeden duży zespół? Jak to jest ustawione?
Zespół, o którym mówimy w tej chwili, skupia młodzież od szesnastu lat wzwyż.
Mhm.
Natomiast ponadto istnieją trzy grupy wiekowe młodsze, których próby odbywają się w przerwie pomiędzy ranną i popołudniową sesją szkoły sobotniej polskiej.
Mhm. Gdzie i kiedy odbywają się te próby?
Próby zespołu szkolnego odbywają się na terenie szkoły, natomiast próby zespołu starszego odbywają się o godzinie siedemnastej trzydzieści w każdą niedzielę, od siedemnastej trzydzieści do dwudziestej w polskiej sali parafialnej obok kościoła.
Tak. Mhm. Mhm. Czy jeżeli ktoś chciałby się zgłosić, to może mógłbyś podać swój telefon, czy telefon, prawda, siostry?
Oczywiście bardzo bym apelował o zgłaszanie się chętnych już w czerwcu, bo próby zespołu starszego będą się odbywać jeszcze do pierwszych dni lipca. Mamy jeszcze w programie Canada Day i stampidowe koncerty. Natomiast jeżeli ktoś by chciał telefonicznie, to proszę bardzo o zgłaszanie się do siostry Alojzy, telefon dwa osiem dwa pięć zero siedem siedem lub do mnie telefon dwa osiem trzy sześć dziewięć siedem sześć. Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję Ci bardzo, Marku, za tę rozmowę. Życzymy powodzenia zespołowi, no i mam nadzieję, że będziemy kontynuować naszą miłą współpracę. Dziękuję Ci bardzo.
My pleasure.
Do widzenia.
Na dzisiejszą wakacyjną wycieczkę wybierzmy się do znajdującego się w stanie Utah kanionu Bryce, którego nazwa pochodzi od nazwiska odkrywcy, jednego z pionierskich rancherów tej okolicy, Ebenezera Bryce. Pewnego letniego dnia pod koniec ubiegłego stulecia, poszukując zaginionej krowy, Bryce znalazł się jako pierwszy biały człowiek w labiryncie różnokolorowych iglic, wieżyczek, kolumn i urwistych ścian skalnych. Krowy swojej nie odnalazł, ale dzięki temu przypadkowi nazwisko jego uwiecznione zostało w nazwie Parku Narodowego. Wróćmy jednak do samego kanionu, który nie jest właściwie pojedynczym kanionem we właściwym tego słowa znaczeniu, a raczej labiryntem rawin i wąwozów, które stanowią pozostałości erozji wschodniego krańca wyżynnego terenu. Erozja ta postępuje nadal, brzeg wyżyny przemieszcza się na zachód około trzydzieści centymetrów w ciągu pięćdziesięciu lat. Z naszego punktu widzenia może się to wydawać zupełnie nieistotną zmianą. Jednakże w skali życia Ziemi, gdzie operujemy milionami i bilionami lat, wielkość ta nabiera zupełnie innego znaczenia.
Skarpa zwana Pink Cliff, czyli różowym urwiskiem, ciągnie się około trzydzieści kilometrów z północy na południe wzdłuż wschodniego brzegu wyżyny. Składa się ona głównie ze skał wapiennych, piaskowców i łupków, zabarwionych pierwiastkami metalicznymi, głównie żelazem, co w efekcie daje całą tęczę odcieni, od różowego do pomarańczowego i czerwonego, a nawet fioletowego. Kanion ten jest jak gdyby kalejdoskopem stale zmieniających się odcieni, zależnie od pory dnia, pogody i pory roku. Turystów i wycieczkowiczów witają wiewiórki, a głównie chipmunki, które czują się tu zupełnie bezpiecznie i zachowują się jak oswojone. Podchodzą one do ręki po orzeszki, ciasteczka i inne smakołyki. Zasadniczo nie powinno się karmić zwierząt na terenie parków, tak ze względu na bezpieczeństwo samych zwierząt, jak i turystów przy spotkaniu na przykład z niedźwiedziem. Chipmunki jednak stanowią ogromną pokusę zabawy, szczególnie dla dzieci. Widoczne, wyraźne, poziome warstwy skalne zaczęły się tworzyć z osadów śródlądowych mórz i jezior około sześćdziesiąt milionów lat temu. trzynaście milionów lat temu, kiedy osady te były już twardymi skałami, cały ten obszar uległ wybrzuszeniu. Popękane wzdłuż głównych linii uskoków ogromne bloki skorupy ziemskiej wyciśnięte zostały powoli z ówczesnego poziomu morza do swojej obecnej wysokości. Erozja dokonała reszty, wyżerając brzegi skarp i tworząc niezliczoną ilość kształtów i form skalnych. Wapienie, które są najbardziej odporne na erozję, w suchym i gorącym klimacie stanowiły zabezpieczające ściany lub czapy i opóźniały erozję, w wyniku czego pozostały wolne stojące pilary i stożkowe kolumny. Cały obszar parku jest domostwem dla wielu różnych gatunków ptactwa. Najbardziej widoczne są ogromne czarne kruki, które głośnym krakaniem i furkotem wielkich skrzydeł oznajmiają wszem i wobec swoją obecność. Te groźnie wyglądające ptaki, podobnie jak inne zwierzęta w parku, nie boją się wcale ludzi i korzystają z okazji, aby urozmaicić swoje menu. Wróćmy jednak do historii kanionu. Naprężenia wytworzone w skałach podczas podnoszenia się całego obszaru spowodowały, że masy skalne zostały jakby pokrojone wzdłuż pionowych szczelin lub złączeń. Z czasem szczeliny te pogłębiały się, poszerzały w wyniku akcji wody deszczowej, zamarzania i odtajania, wrastania korzeni roślin i zmian chemicznych w samych skałach spowodowanych przez kontakt z powietrzem i wodą. Dzisiejszy, nierównomierny, skorodowany krajobraz jest dowodem niszczącej akcji sił przyrody, która nadal trwa, powodując stałe zmiany kształtu i konturów poszczególnych formacji, a także całego kanionu.